Cześć, oto mój pierwszy let's play z gry World of Tanks. Bądźcie wyrozumiali, bo lamy strasznie. Już chciałem raz nagrać, ale mi to nie wyszło, ponieważ film był zbyt długi. Nie wiem, może nagram 6, 7 minut, 8. Spróbujemy. Spróbujemy 8, 9. Wtedy było ile? 15, no. Może rzeczywiście dalej. Nie mówcie, że mam śmieszny ML, bo on jest bardzo śmieszny. Będą tam dwie bitwy i koniec. Musimy naprawić. W wcześniejszych bitwach po nieudanym nagraniu. Dobra, muszę teraz jakąś nową mapkę, bo tak wszystkich nie znam. Oj, muszę ściszyć. Sorry. Poczekajcie chwilę, ściszę. Okej, mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. Gdzie my jesteśmy? Aha, tutaj. Dobra, ja mam na razie taki czołg. Jak widzicie. Idziemy sobie grać. O, jakaś nowa mapka. Nie grałem nigdy na niej. Znaczy grałem, ale nie mogę się ruszyć. To pewnie szumi. Dobra. Czekajcie. Jedziemy. Tak, wszystko rozwalimy na swojej drodze i jest... Wow. Jak on jedzie szybko. O mój Boże. Ten drzewa rozwala, ham. Ale dobra, nie interesujemy się teraz nimi. Nie wiem, ile on będę... No, powiedziałem, że będę nagrywał. Nie wiem, czy będę tak musiał zawsze nagrywać. Może, bo to jest... Bo nagrywam teraz... Nie mam po prostu... Nie mogę tak długo nagrywać. Ale zobaczymy. Napiszcie mi może, jak wiecie, czy jak można dłużej nagrywać. To mi napiszecie. Jak będziecie chcieli, jak będziecie mili i to obejrzycie. Oczywiście będę oglądał kanały tych, którzy mnie subskrybują. Możliwe, że będę ich polecał. A nawet na pewno, nawet no może nie na pewno, ale będę może ich polecał. Nie wiadomo, to się jeszcze zobaczy. Oj, oj, oj.
Podjedziemy go podstępem. Myślę, że my tam, a my tu. Ojej. A to zły czołg. O, mam bardzo mało FPS-ów, taki spadek nawet. To mnie tam. Dobra, mówiłem, że będę lamił. No, już mówiłem, że będę lamił. Nie zauważyłem go. Ale cóż. Może zagramy mniejszym. To jest trochę głupie, bo oni mogą mnie widzieć przez ściany i w ogóle. Znaczy ja też ich mogę widzieć, ale no wiesz, to nie jest takie. To jest też fajne. Fajna jest taka gra, która nie ma napisów w ogóle. O, moja ulubiona mapa. Zobaczcie, ile nagrywamy. To jest dobrze. No, akurat ta bitwa kończymy. Dzisiaj będzie krótki taki początek. Zresztą dowiecie się o tym po tytule filmu. Tym razem pewnie nie będzie za długi. Mam nadzieję, że obejrzycie. Wiem, mówię sam do siebie. Ale tak się no. To jest mój pierwszy let's play. Nie bądźcie tacy. Znaczy nie bądźcie. Nie wiem, jak to się nazywa. Chcę przypomnieć, ale ostatnio sobie pisałem z jakimś gościem. Więc mnie napadłem na filmiku. Biegi. Lecimy. Uuu, co on robi? Jaki dziwny. O Jezu. Znowu mi ciarki przyszły na tej mapie. Nie wiem. Pamiętajcie, nie chcę być tu jakiś śmieszny. Po prostu to jest mój pierwszy let's play. Jak będę chciał być śmieszny, to będę śmieszny. O ile to umiem. Mam taką nadzieję. O kurczę, to on jest szybki. On się nazywa traktor. A, jest! Mam nadzieję, że mnie nie zabiją tak tam. Tak szybko. O, i te ładunki. Trafiliśmy go. Musimy tam trochę podjeżdżać. Co jest tutaj wiedzie? O, wyszedł. Więc mogę już spokojnie. O, ja wolę być tak.
Może on też nagrywał let's playa? Nie jest tam. No to ja go zabijałem, nie zabijajcie go, zostawcie. L-traktor zniszczył L-traktora, tak? Ja tam dojeżdżam na hama. To ma być lamienie, to nie nagrywam pierwszy raz, ale mogę. Może mi się uda jakoś nalamić. Nie, na razie mi nie uszkodzili. O Jezus, mi się nie uda. Ale się na niego uwziął. Dobra, wylatujemy na hama. No i oto było moje lamienie w tej grze. Sorry, że taki krótki odcinek, ale poczekajcie chwilkę. A więc komentujcie, subskrybujcie, no i zapraszam do oglądania następnych odcinków.